Wybrałam się dzisiaj powędkować na method feeder, w związku z czym używając koszyczków oraz szybkozłączek zastosuję sobie gotowe przypony pętelką do założenia na szybkozłączkę. Firma Genlog w tym roku wprowadziła na rynek bardzo ciekawą pozycję, jaką są przypony zarówno na plecionce, jak i na żyłce. Mamy przypony zakończone włosem. Na włosie znajduje się albo igła, albo gumka, albo PushStop. Zatem przynęta do połowu dowolna, można ją zakładać na gumeczkę, można wbijać bagnecik, można przebijać push-stopem. O czym jeszcze warto wspomnieć, nasze przypony zostały skonstruowane na hakach BKK, BKK. Haki te wykorzystuje się przede wszystkim do połowu karpi, dlatego nasze przypony nadadzą się zarówno na łowiska, gdzie występują drobne ryby, wtedy można wykorzystać mniejsze haczyki. Ja mam tu akurat dziesiątki i dwunastki, jak widzicie, na gumce i na bagnecie, ale są również czternastki. Bądź jeżeli wybieracie się na duże ryby i będziecie wędkować na większe przynęty, wtedy warto zastosować większy haczyk, będzie on pewniejszy. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to to, że haczyki mają mikrozadziorek, który jest naprawdę bardzo delikatny, dzięki czemu łatwo można wypiąć haczyk z pyszczka ryby. Jeżeli zaś musicie wędkować na łowisku, gdzie jest zabronione stosowanie zadziorów, możecie te zadziorki śmiało przygiąć, ponieważ haczyk również z przygiętym mikrozadziorkiem bardzo dobrze trzyma rybę i jest naprawdę bardzo mało spadów. Udało mi się wyjąć na ten najmniejszy czternastkę dużo niedużych karasi, które naprawdę są energiczne i mimo wszystko tych strat ryby z kija było bardzo mało.